Moi drodzy, nadejszła ta wiekopomna chwila, kiedy w następnym odcinku POBLOKU T V, w którym właśnie się znajdujemy, ta oto piękna dwójka dwóch przystojniaków, Spider zwany Pająkiem oraz Marian Wel, sklonowana owca, zmierzą się w pojedynek, w którym po prostu rywalizują, można powiedzieć, do zgonu, do śmierci. Potem obydwoje lądują na tak zwanym ojomie. Moi drodzy, zapraszam Was teraz do naszego tajnego centrum dowodzenia światem, gdzie odbywają się wszystkie najważniejsze rzeczy, które są związane z obecną cywilizacją. Yy, moi drodzy, jestem tutaj z moimi dwoma gołąbeczkami. Jednym tutaj Mariankiem pięknym, moim ulubionym i Grzesiem tutaj Pająkiem. Pojedynek będzie się odbywał, pokażcie w co. O, zdradźcie sekret, o właśnie. Teraz proszę operatora o najechanie na tak zwany ekran. Tam się też dzieją ważne rzeczy. Ustawienie taktyki. Chłopaki lubują się w tym, że przez cały czas rywalizują, kto jest lepszy w FIFA. No niestety można powiedzieć, że są to dość jednostronne pojedynki, no ale mimo wszystko Marian nie spuszcza, yy, nie spuszcza broni i cały czas próbuje z tego coś ukręcić. No zobaczymy, jak mu to wyjdzie tym razem. Yy, ja będę się starał tutaj nie przeszkadzać, aczkolwiek nie ukrywam, że będę kibicował, kibicował tutaj Grzesiowi. Mariankowi troszkę będę przeszkadzał, ale myślę, że sobie poradzi.
Jest po pierwszej połowie naszego meczu i wydarzyło się w końcu to, co się miało wydarzyć po prostu od dawna, dawien dawna.
Wynik meczu nie jest zaskoczeniem. Dla mnie cztery bramki z głowy Mariana to nie niespodzianka. Zważywszy na jego duże czoło, ma straszną przewagę nad moimi obrońcami, także walczę dalej.
Proszę Państwa, w pierwszym meczu cztery do zera dla Chelsea, czyli dla Bartosza, Bartosza Mariańskiego. Wynik jest niespodzianką, aczkolwiek no wszystkie cztery bramki zostały zdobyte z główki, a to są tak zwane pobite gary, jeżeli chodzi o Bartka, bo to jest po prostu oszustwo. No nie może być tak, że wykorzystuje się swoje po prostu nadludzkie zdolności i ja tego meczu nie skomentuję, czekam na rewanż i wtedy mój komentarz będzie bardziej rozbudowany. Dziękuję. No cóż, za nami, za nami dwumecz pomiędzy Spiderem i Marianem, zakończony wynikiem siedem...
Myślę, że najlepszym komentarzem jest teraz na ekranie tutaj.
<laughs> Tak, no to też jest dobry komentarz.
No to już teraz na ekranie. No siedem do zera, siedem bramek przez Mariana.
Cześć, ej, no spokojnie.
sześć, przepraszam, przepraszam, sześć bramek przez Mariana strzelonych z głowy.
Czołem.
Czołem. Nie no, ten zawodnik rozegrał ten mecz po mistrzowsku, nie stracił chłodnej głowy, jego czołowi zawodnicy dali naprawdę radę. Yy, Generalnie problem polegał na tym też, że no, mogło być więcej, gdyby, gdyby karne można było strzelać z główki, a nie nogą.
Niestety dwa karne niewykorzystane, no ale...
<laughs> Dwa, dwa karne niewykorzystane. No ale cóż, no Spider myślę, że jeszcze podejmie rękawice. Mówi mi tutaj w przerwie, mówił, że, że troszkę spalił się przed kamerami.